Zaczniemy od takiego dość lifestyle'owego newsa. Nie wiem, Robert, czy kojarzysz, w świecie startupów się zawsze mówiło taki żart, jesteśmy Uberem dla, jesteśmy Uberem dla na przykład restauracji, jesteśmy Uberem dla budowlańców i tak dalej. Teraz jest taki nowy trend, jesteśmy kursorem dla. Wiesz, kursor to jest taki, wiecie, kursor to jest taki I D E do programowania, a teraz na bazie tego interfejsu kursora powstaje dużo różnych narzędzi i nazywa się tak po prostu różne typy narzędzi. I tutaj mamy przykład takiego wykorzystania kursora do projektowania fizycznych produktów z wykorzystaniem C A D-a. Więc za chwilę włączę ten filmik i pokażę Wam, jak za pomocą właśnie modeli sztucznej inteligencji można w fizycznym świecie produkować produkty, co wydaje się takim nowum, ponieważ do tej pory wydaje mi się, że cyfrowe treści produkowaliśmy, a teraz wchodzimy w świat, w którym można też rzeczywiste rzeczy generować. Już puszczam ten filmik, on długo nie trwa.
MecAgent is the world's first A I C A D copilot that actually works for mechanical engineers, so that you can go three times faster in the software you already use. Let me show you how it works. You can connect MecAgent to any legacy software. Let's say I need a bearing for my car assembly. MecAgent will search through thousands of parts online to find the right one with the right parameters. Then import it directly in your assembly, right where it should be, meeting all the project constraints.
MecAgents can generate and modify parts, connecting two separate elements in seconds, while keeping everything within the compliance standards specific to your industry.
With Geometry Search, instead of combing through hundreds of files with poorly named I Ds, MecAgent can look inside your projects and tag them based on model geometry, saving you time and headaches.
Software tools like Cursor transform your computer into MecAgent will do the same for mechanical engineers.
A bicycle of the mind.
Bicycle of a Mind.
No i co, Robert, o tym sądzisz?
Jakie to piękne.
Będzie vibe, vibe produkowanie <laughs> urządzeń?
Obydwoje wiemy, że teraz vibe będzie doklejony do wszystkiego.